Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, że spotkaliśmy się na ogłoszeniu jubileuszowej edycji raportu Odpowiedzialny biznes w Polsce – Dobre praktyki 2021. I przez 20 lat doczekaliśmy się pokaźnej edycji raportów. I myślę, że one mogą stanowić taki swoisty wehikuł czasu. Możemy wrócić do samych początków sankcjonowania się społecznej odpowiedzialności biznesu w Polsce i sprawdzić, jakie działania wówczas firmy podejmowały, ale też zapoznać się z artykułami, które przewidywały pewne trendy i ten rozwój. Więc zachęcam do zapoznania się z tymi licznymi edycjami. My jak co roku już systematycznie od kilku lat wprowadzamy pewne zmiany w raporcie. I ta edycja również te zmiany miała. Przede wszystkim zrezygnowaliśmy z podziału na praktyki długoletnie i praktyki nowe. I w raporcie znajdziecie Państwo wszystkie realizowane w roku poprzednim. Drugą taką zmianą, którą chyba strasznie ucieka. Drugą zmianą, jaką wprowadziliśmy, było ograniczenie ilości praktyk do 10. Może spróbuję trzymać, tak. Drugą zmianą, jaką wprowadziliśmy, było ograniczenie liczby praktyk do 10. I wraz z tą zmianą spodziewaliśmy się takiego drastycznego spadku ilości praktyk, natomiast nie było tak źle. W raporcie znajdziecie Państwo przede wszystkim praktyki biznesu podzielone na 7 obszarów ISO 26000. Do nich przypisane są cele zrównoważonego rozwoju i nabór praktyk odbywał się w okresie listopada i stycznia. I tak jak przede wszystkim poza praktykami biznesu znajdziecie Państwo w raporcie 11 artykułów eksperckich, które przewidują pewne trendy, nawiązują do zmian, które czekają biznes w najbliższych latach, w najbliższym roku. Bardzo ciekawy przegląd prasy, tego co się wydarzyło, najciekawsze artykuły z poprzedniego roku, ale również godne uwagi kalendarium, które zawiera zarówno konkursy, badania i publikacje. I my, korzystając z tego, że jest to publikacja Forum Odpowiedzialnego Biznesu, również podsumowujemy nasze działania, działania naszych programów, więc takie informacje o tym, co się wydarzyło w każdym z programów Forum Odpowiedzialnego Biznesu Państwo tam znajdziecie. I my jak co roku monitorujemy trochę, jak Państwo wykorzystujecie ten czas na składanie praktyk. Tak jak wspomniałam, nabór trwa od listopada do stycznia i w tym zestawieniu zdecydowanie wygrywa miesiąc styczeń, ale monitorujemy również to, kiedy Państwo składacie te praktyki, ponieważ mówimy o work-life balance i my chcemy wiedzieć, kiedy właśnie te praktyki od firm do nas napływają w systemie i jesteśmy w stanie to zweryfikować. No i niestety ten zły work-life balance nadal w 1/4 zgłaszanych praktyk trwa. Wierzymy, że zmieni się to w kolejnej edycji. W tym roku, tak jak wspomniałam, bardzo ograniczyliśmy liczbę praktyk, natomiast nadesłano do nas 1759 praktyk. My około 5% z tych praktyk odrzuciliśmy. Odrzucamy praktyki w momencie zweryfikowania całości, sczytania całości materiału, który do nas został przesłany i widzimy pewne trendy. Widzimy, że odpowiedzialny biznes się rozwija, firmy coraz bardziej dojrzałe działania podejmują, wprowadzające pewne innowacje. I takie decyzje w przyszłości o odrzucaniu, wykluczaniu pewnych grup praktyk typu sadzenie drzew pewnie będą podejmowane, więc proszę się na to przygotować. Ostatecznie przyjęliśmy do raportu 1677 praktyk i taką ważną rzeczą jest to, że w tym roku zgłoszone praktyki zostały zgłoszone przez rekordową liczbę firm 283 i tutaj taka ciekawostka, równo odcinamy, 83 firmy to sektor MŚP i mikro. Tak. I tak mniej więcej kształtują się praktyki w raporcie. Jak Państwo widzicie, bez zaskoczenia najbardziej zawsze doszacowany obszar to zaangażowanie społeczne i rozwój społeczności lokalnej, ale na podium staje obszar środowiska i praktyk z zakresu pracy. Tutaj mamy taką statystykę w porównaniu do roku poprzedniego, kiedy nie mieliśmy tak limitowanych praktyk. I to, co nas cieszy, pojawił się jeden wzrost. Jest to obszar środowiska. To nam pokazuje, że chyba dobrze wybraliśmy temat targów. I zawsze było tak, że prezentowaliśmy Państwu wybrane praktyki z danych obszarów, natomiast ja dzisiaj mam bardzo ograniczony czas, więc może tak pokrótce tylko powiem o jakichś trendach, które pojawiają się w danych obszarach. Ład organizacyjny. W tym obszarze 62 firmy zgłosiły 80 praktyk. Przodował cel pokój i sprawiedliwość, pokój, sprawiedliwość i silne instytucje. W ładzie organizacyjnym przede wszystkim takie trendy, jakie tutaj wychodzą, to kategoria zarządzanie, gdzie widać wzrost wdrażania zintegrowanych strategii, audyty i certyfikacji w zakresie wskaźników związanych z wyrównywaniem płac oraz raportowanie zintegrowane. Kolejny obszar, prawo człowieka. Tutaj chyba nie ma zaskoczenia, że cel, który przoduje, to cel 10, mniej nierówności. 75 firm zgłosiło 102 praktyki.
W prawach człowieka taką kategorią, która zaczęła nabierać znaczenia, są kobiety w biznesie i są to wszelkiego rodzaju działania zgłaszane, działania dotyczące mentoringu, programów rozwojowych, przede wszystkim takich, które wzmacniają rolę kobiet w strukturach firmy i na rynku pracy. Drugą kategorią jest różnorodność, wszelkie działania w zakresie diversity and inclusion. I takim wybijającym się trendem jest neuroróżnorodność w miejscu pracy. Praktyki z zakresu pracy to jest jeden z najliczniejszych obszarów. 169 firm, 420 praktyk i cel trzeci. Dobre zdrowie i jakość życia. Pracodawcy w poprzednim roku przede wszystkim skupiali się na zdrowiu pracowników, głównie przeciwdziałanie stresom, skutkom depresji, ale również kontynuowanie działań z zakresu profilaktyki zdrowotnej i nadal bardzo ważny temat, bardzo dużo działań zgłaszanych nadal jest w obszarze wolontariatu pracowniczego, który pomimo tych obostrzeń pandemicznych był realizowany w różnych formach. Środowisko, czyli ten obszar, o którym Państwu wspomniałam, który pomimo wprowadzonych limitów wybił się. I to nas bardzo cieszy, że to pokazuje, że biznes bardzo poważnie traktuje kwestię klimatu. Liczba firm 173 firmy, liczba praktyk 395. Tutaj chyba też nie ma zaskoczenia, działanie w dziedzinie klimatu, cel 13. Obszar środowiska to przede wszystkim edukacja ekologiczna. Bardzo dużo działań podejmowanych w tym zakresie, wszelkiego rodzaju warsztaty, inicjatywy, kampanie. Ekoefektywność się wybija. Coraz więcej jest optymalizacji systemów i redukcji zużycia zasobów w firmach, w sklepach i certyfikacja. Tutaj też coraz częściej pojawiają się takie poważne praktyki dotyczące dążenia do neutralności klimatycznej. Uczciwe praktyki operacyjne. Uczciwe praktyki operacyjne to obszar, który niestety ponownie jest najmniejszym obszarem. Jest w nim najmniejsza liczba praktyk zgłoszonych przez firmę. Zaledwie 48 firm zgłosiło 65 praktyk. Cel, który najczęściej one realizują, to cel 12, odpowiedzialna konsumpcja i produkcja. I tutaj obszar również skupia się na edukacji rynku. Są to wszelkie inicjatywy branżowe, zawiązywanie partnerstw, konferencje edukujące, ale również relacje z dostawcami. I tutaj najczęściej zgłaszane są kodeksy postępowania, ale również kontrakty farmerskie i pojawiły się w tym roku takie programy pomocowe do poddostawców, dostawców, kierowane przez większych graczy, związane z sytuacją pandemiczną i problemami, z którymi mniejsze firmy się spotykają.
Zagadnienia konsumenckie. Ponownie cel 12. 51 firm, 71 praktyk. W zagadnieniach konsumenckich znów nacisk jest położony na edukację. To jest najwięcej praktyk, które w dziedzinie edukacji są zgłaszane. Jak są edukowani konsumenci? Przede wszystkim w zakresie odpowiedzialnych finansów, segregacji, niemarnowania żywności czy bezpieczeństwa w cyberprzestrzeni. Druga kategoria, która tutaj wiedzie prym, to ułatwienia dla klientów oraz zdrowie i bezpieczeństwo konsumentów, również w zakresie kradzieży danych osobowych, więc coraz, coraz bardziej rozszerzone są te działania. Zaangażowanie społecznej i rozwój społeczności lokalnej. Ponownie jest to najliczniejszy obszar w całej publikacji. 544 działania zgłoszone przez 214 firm. I tutaj, tak jak to wybrzmiewało chyba w innych obszarach, nacisk jest położony na edukację. I tutaj chyba też bez zaskoczenia, głównie to były zgłaszane działania charytatywne i filantropia, wsparcie organizacji pozarządowych, ale również tworzenie miejsc pracy i rozwój kompetencji, różne klasy partnerskie, staże, praktyki. Najczęściej realizowany cel zrównoważonego rozwoju w całym raporcie to cel trzeci. Dobre zdrowie i jakość życia. Natomiast ten, który chyba nadal jest dużym wyzwaniem dla firm, to cel 14, życie pod wodą. I tak jak Państwu wspomniałam, mamy 20-lecie raportu. Pierwsze raporty, pierwsze publikacje, one pojawiały się w trochę innej konwencji, w trochę innej formule. Dlatego takie statystyki, dane, które jestem w stanie Państwu pokazać, są z ostatnich 16 lat. I jak już wspomniałam, mamy w tym roku rekordową liczbę firm, które pojawiły się w raporcie. Natomiast ta liczba praktyk w związku ze wprowadzonymi limitami trochę nam spadła. Ale rzeczywiście wzrost jest spory, bo prawie o 1000 praktyk w przeciągu tych 16 lat podbiliśmy raport. O, tu chyba coś nam się rozmazało trochę. 20 edycji raportu. Tak jak wspomniałam, 20 lat to kawałek historii i myślę, że warto czasami z ciekawości sięgnąć do tej historii. Wszystkie publikacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. I jeszcze takie ważne informacje, raport za chwilę będzie już dostępny, możliwość w PDF-ie. Na naszym stoisku Forum Odpowiedzialnego Biznesu jest QR kod, za pomocą którego można go pobrać. Druga informacja, wszystkie praktyki znajdują się w raporcie, znajdują się już w wyszukiwarce dobrych praktyk, która jest bardzo intuicyjnym narzędziem i też pozwala analizować praktyki na przestrzeni lat. Tam znajdują się wszystkie praktyki zgłoszone do raportu. I wersja drukowana. Wersja drukowana, my trochę Świadomie podjęliśmy w tym roku decyzję o bardzo symbolicznej ilości wydrukowanych egzemplarzy, dlatego one nie będą powszechnie dostępne, nie będą rozdawane. Zachęcamy do zapoznawania się z wersją w PDF-ie. No i jest również zapowiedź pewnych zmian, które nastąpią w przyszłości. Ja bardzo Państwu dziękuję i zachęcam do lektury.